Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co kurwa? Niepokoi mnie, wie pan, że on nie biega jak inni.
No biega. Dużo biega.
Ale jakoś odwrotnie.
Tempo, tempo!
Nie, no biega do przodu.
A wie pan rzeczywiście.
Ale nie bój się, przyjdzie
Żeż chuju, kurwa! Kurwa! Ja pierdolę!
Kolana ma szpotawe.
Szpotawe jak szpotawe, to chyba konie tylko.
Spierdalaj, cfelu!
Jesteście z Baranowic, prawda?